Cześć, witajcie. I zanim zaczniemy grać, chciałem wam przedstawić um, patcha jeden trzy, który dodaje, który dodaje no, zawartość dodatkową. Ja tam jeszcze nie wchodziłem, więc e, jak mniej was będzie to, to zaskoczenie. Więc tak, wchodzimy. Zawartość dodatkowa. No i mamy tak, alternatywny e, wygląd Johnny'ego Silverhanda. Oto Johnny Silverhand w nowym wydaniu, fenomenalne połączenie elegancji, dżingli i buntowniczego sz-, e, sznytu Jill Guitar Deluxe Szepan, czyli sto procent gwiazdy rocka w, w gwieździe rocka. Tak, nowe kurtki V. Nieważne kim jesteś, co robisz, ani w jakim towarzystwie się bujasz. Jeśli wyglądasz w tym przy tym beznadziejnie, na szczęście masz wi-, masz, masz Wiktora. Wiktor zorganizował dla ciebie prezent na parę potówek, który pomoże ci trochę ogarnąć wielowarstwową, wielowarstwowa kurtka neoprenowa z syntetycznej skóry i, punk-, i punktowa kurtka z diodami elek-, elektro, elektroluminescencyjnymi czekają na ciebie w słowku styl ponad treść. Styl ponad treścią, kotku. Ja w słowku w mieszkaniu V. Archer Quartz Bandit. Limitowana edycja Quartz Bandit ma wszystko, co czyni samochód kultowym. Dusz i moc, dzięki której inne auto oglądasz głównie we wstecznych lusterkach. Kiedy już usiądziesz za kółkiem tej bestii, szybko zapomnisz o trzymaniu się zasad. Chcesz się przekonać? Pomóż nam załatwić jej sprawę w Rick Reach i poczekaj kilka dni na wiadomość od Fixera z synkiem o nowej furze. I tak, i to tyle. Więc tu już nie ma. No to więc co? No to zaczynamy. Cześć, witaj, witajcie w kolejnym odcinku Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. I co, i kontynuujemy, nie? Jeszcze nie. Mapkę. I trochę sobie pojeździmy po mieście.
Hmm. Dobra, to e, pojedziemy sobie do tej misji pobocznej, zobaczymy, co tam jest. Oj! Hej, Vi, tak sobie pomyślałem, że, że nie pora wychodzić w, od tej swojej pierwszej ligi w Bieleczercie. Szczyty mo, szczyty mają to do, to do siebie zwykle mocno na nich wleję. A ja jestem stary i nie lubię, kiedy dzieciaki narażają się na przeziębienie. Poleciłem, poleciłem ci dwa małe ryby do schowka w mieszkaniu. E, przymierz, chyba ci się spodobają. Żadny, kol, żadny kolejny za groszy mi przecież oddasz. Poza tym komu, komu mam dać, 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 dać kurtki, jak nie tobie. Mi się tak nie nosi, a ja etap, etap mam już dawno za sobą. Dobra, koniec moto. Niech ci służą. Wiesz, styl ponad wszystko. Szerokie zamszło. <laughs> No i dobra, mam, mamy w schowku te kurtki. Oj, mamy te kurtki w schowku. Hmm, po tym... Oj! Kurde! <laughs> Zamiast X-a wcisnąłem kółko, które odpowiada za... E, no... Za wysiadanie, nie? <laughs> Oj! A ty, czekajcie, to chyba stał ten prorok, nie? <laughs> Cały osiedlowy.
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem oczy wasze nie należą do was, czy może raczej nie tylko do was.
O, już się pojawił.
Naprawdę myślicie, że ci, którzy sprzedają wam oczy, powstrzymują się od pokusy podglądania?
No mogę nawet...
Kamery są wszędzie, nawet w was samych.
Nie mogę...
Wasze życie, wasze troski i radości są dla nich zwykłym reality show.
Nawet do niego nacelować. Cholera jasna.
Nawet jeśli, to co z tego? Mam wydłubać sobie wszczepy optyczne? Dzięki, ale nie.
Dla ciebie nie ma już odwrotu, ale wciąż rodzą się dzieci, istoty nietknięte przez chirurgię wroga. Możemy je ocalić. Niech matki zabronią dobierać im ciało. Niech ojcowie wychowują je w nienawiści do chromu. Lecz kim są ci, którzy śledzą nasz każdy krok, zapytacie?
Większej głupoty nie słyszałem. <laughs>
To władcy przemysłu rozrywkowego na Alfa Centauri. W swoim cynizmie znaleźli oni sposób, by zająć swój uciśniony motłoch naszymi sprawami.
Ja pierniczę, patrz, prawdziwy psychol, jak w tym serialu. Strzelę ci fotkę, że niby jesteś agentką i go aresztujesz za zdradzanie tajemnic rządu.
Obudźcie się, nim będzie za późno!
Jessica padnie z zazdrości, jak to zobaczy. No masakra, ale będzie lans.
Dobra, wychodzimy stąd.
Fale radiowe powiedzą wam prawdę.
Turystka. O, i grubas. <laughs> I kolejny. I kolejny.
Zaufaj mi, kochanie.
Lony. Aha.
Już to zrobiłem.
Witam. Otóż to. A ty skąd się tu wziąłeś?
Nie.
Ale to tak. No, typ mnie ewidentnie śledzi. Ale już myślałem, że przeniknie przeze mnie. Hmm, N S P D. Ciekawe, co tu się stało. Ty. Mogę tam wejść? Nie, raczej nie. Opaj! Au! Ty chamie zgrzybiały, jak jeździ. O, właśnie.
Dziękuję. Żegnam. <laughs> Jak G T A siedemdziesiąt siedem, nie? <laughs> Policja jedzie. <laughs> Ukradliśmy auto gliną. To się nazywa respekt. Aha. Oj. O. A ciekawe, czy to jest jak na przykład jak w G T A, nie? Że jedziesz, nie, policyjnym autem, jak włączysz syreny, to zjeżdżają na, na bok, nie? To się przekonamy. Nie, ewidentnie tutaj policja mają w dupie. <laughs> Myślałem, że jest taka realistyka, albo po, po, po prostu mają policję w dupie tutaj, nie? Hmm. A raczej sądzę, że to drugie. No ale szybciej się włączaj. Z osiemnastą a szóstą rano. Tak. Ten kubuki. Jak na trenerski, aha. Mhm. No nic. W takim razie kontynuujemy misję główną, nie?
No właśnie. To jest po co, nie? Ogólnie gangi Maelstrom, mm, Moxie i Tiger Claws. E, tutaj nie ma. Valentinos, e, Sixth Street i Pacifica, Voodoo Boys i Animalci. Jest. No właśnie, zawsze mi się myli to Valentino z Voodoo Boys, nie? Oj! Oj! Tam policja, co się dzieje? Szkoda, że tutaj nie może modyfikować, modyfikować auto.
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
O, już się poprawiło, tylko kij trzeba dodać jeszcze, nie? O!
Patrz, zatkało ją.
Co macie?
Wszystko. Facetów i kobiety z twoich snów. Pierwsza liga synaptycznego aktorstwa. Nie jakieś spady z pornobranży.
Hmm.
Prawdziwe emocje wtłoczone prosto w twoje synapsy. Ekstaza destylowana z bitów czystego piękna. Po to się tu przychodzi.
Macie gadane, to na pewno.
To nie reklama, tylko ostrzeżenie. Nasz towar jest najmocniejszy, nie każdy jest na niego gotowy.
Dasz radę? Wchodzisz?
Może. Jak ty wyjdziesz ze mną, to okej.
Wchodzę i już. Wystarczy. Łapię, o co chodzi.
Super. To teraz dekalog, zasady, które musisz znać. Po pierwsze, żadnych krzywych akcji w środku i żadnego nagrywania. Żadnych dragów, żadnego obmacywania.
Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Okay. E, co? Nie słyszałem, gapiłem się na, się na cycki.
Przecież wiem, nie wypełzłam spod kamienia.
Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Witamy u Lizis.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Mox, Mox. The Mox.
Podobno już nie jest z tą laską. Nic dziwnego.
Mogę z wami zatańczyć? A usiąść? Usiąść? Ja pierdolę. Kurwa, nieźle. Oj. Aha. Nie oceniam. Szybce medyczne. Witam.
Nocą na ulicę wyłażą najgorsze zwierzęta.
Oj, tak. Z tym muszę się zgodzić, niestety. Hm. Ja jeszcze myślałem, że, że to jest dziecko, nie? Kurwa, by było naprawdę przejebane.
To zależy, na co miałbyś ochotę.
Odsuń się w N C P D P, baw się do upadłego.
No to mów.
Raz powoli.
Czym taka dziewczynka jak ja może pomóc takiemu przystojniakowi jak ty? Coś tradycyjnego, ostrzejszego, lateks czy specyficznego.
Maka... McAllister. Ty, to jest ten. McAllister, ja go pamiętam. To jest z tego. Z Kevin sam, sam w domu i Kevin sam w, w Nowym Jorku, nie?
Nie ma problemu. Kupujesz czy pożyczasz?
Hm.
Tym się na razie nie przejmuj. Dopiszemy do rachunku. Mam coś idealnego dla ciebie.
O. Tak.
Hej,
Ja nie pamiętam, jak ona się, się nazywa.
Co dla ciebie?
ta nazwa klubu, Lizzie's, to od imienia właścicielki? Wciąż tu pracuje?
Od dawna nie. To zresztą taka słodko-gorzka historia.
Zaciekawiłeś mnie.
Lizzie prowadziła tu kiedyś zwykły klub ze stripteasem. Lizzie's Bar. Dziewczyny miały niezłe stawki, ubezpieczenie jako taką ochronę. To było dobre miejsce.
Do czasu.
Niech zgadnę, do czasu?
Ta. Do czasu, gdy Tiger Claw załatwili Lizzie. Ktoś z gangu sprał jedną z dziewczyn. Lizzie odstrzeliła mu jaja z obrzyna.
O!
Następnego dnia wrócili większą grupą. Nie miała szans.
Ale ostatecznie Tigersi oddali to miejsce Moksom.
No, w pewnym sensie. Dziewczyny musiały się z nimi dogadać. Na szczęście nie straciły głowy i szybko się zorganizowały. Zostawiły szyld z szacunku dla szefowej. I tak interes kręci się jakoś do dzisiaj.
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Ktoś, kto może dać ci niezły napiwek, jeśli będzie zadowolony z odpowiedzi.
Doceniam gest. Naprawdę. Ale tej odpowiedzi ode mnie nie kupisz.
O, szkoda.
W porządku, Mateo. Czekałam na nią.
O. Evelyn. Evelyn Parker. Parker?
Evelyn Parker.
Ty, to ona nie jest krewną Petera Parkera?
Gdy tylko weszłaś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Może ona jest czarną wdową. <laughs> Nie. Całe oczywiście na raz.
Senson? Moja ulubiona tequila. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam.
Właściwie, dlaczego spotykamy się akurat tutaj? Jakby to powiedzieć, nie pasujesz do tego miejsca.
Mhm.
Potraktuję to jako komplement. A teraz chodź ze mną. Porozmawiamy o interesach. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
Kurde, ta z zagwozdką <laughs> macha w tej wiatce.
Wszystko jest w porządku.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Spodoba ci się. Spotkajmy się po drugiej stronie.
Tak, T D F. Pieprz do śmierci. A ja. A. Robi ważne, że siedemdziesiąty siódmy, wszczepy i takie tam, a nie zauważyłem żadnego elektryka.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalna, skuteczna i godna zaufania.
Tylko takie normalne faje. <laughs>
Mam nadzieję, że nie przesadził.
Znam się na swojej robocie i mam sprawdzoną ekipę. Nie spieprzyliśmy do tej pory żadnego zlecenia.
Ale zdajesz sobie sprawę, że oczekuję od was czegoś więcej niż obrabiania datatermów? Czegoś znacznie więcej.
Możesz być spokojna, jestem najlepsza. A Dex uprzedził mnie, że to robota podwyższonego ryzyka.
Swoją drogą, od dawna ze sobą pracujecie?
A co, piszesz biografię Dexa? Muszę cię rozczarować, niewiele o nim wiem.
Czyli tak naprawdę go nie znasz. On nie zna ciebie. A jednak zlecił ci tę robotę.
No, w dużym skrócie.
Ja pierdolę. Zadzwoń do Dexa, jeśli masz jakieś wątpliwości. Ja poczekam.
Nie sądzę, żebym usłyszała coś, czego jeszcze mi nie powiedział. Albo coś, co chciałabym usłyszeć. Pod tym względem od fikserów gorsi są już tylko prawnicy i sprzedawcy samochodów. Chwilowo zaufam swojej intuicji.
No dobra.
Uff, pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki. Co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłaś tam kiedyś?
Korporacyjne hotele tej klasy są zdecydowanie poza moim zasięgiem.
Architekt wnętrz wspiął się na wyżyny swojej sztuki. Przekonasz się.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City.
Syn, syn samego cholernego cesarza Japonii, ej.
To w końcu dziedzic imperatora.
Hm.
Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
No.
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz? Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
Hmm. Dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
Czyli mamy okraść nawet nie korporację, ale samego Yorinobu Arasakę.
Czyli nie lubi kontroli.
Yorinobu nie ma realnej władzy. Stracił wpływy lata temu, sprzeciwiając się woli ojca. Saburo od dawna ściska go za jaja i prawdopodobnie mu je utnie, gdy tylko się dowie, że synek znowu zaczyna kombinować.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
Co Yorinobu dostanie w zamian?
Nieważne. Skup się na biochipie.
Ale co mogą mu zaoferować strażnicy cyberprzestrzeni? Tajemnicę wroga?
To nieistotne. Dopilnujesz, żeby do tej transakcji nigdy nie doszło, a relikt trafił do mnie.
Zaraz, to Netwatch miesza się w takie sprawy?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty. Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie w takim razie go trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sama zobaczysz. Skończyłyśmy plotkować o Arasakach?
Co jeszcze wiemy o Yorinobu?
Całkiem sporo. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, co pewnie wcale nie było jego pomysłem. Saburo szykował go na swojego następcę. No ale Yorinobu na wiele lat odciął się od korporacji. W końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Ale to tylko jedna z jego twarzy, bo jest i druga. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Może po prostu zależy mu na władzy. W jakim wszystkim.
Próbowałaś sobie wyobrazić, jak wygląda życie syna cesarza? Masz wszystko, ale tak naprawdę jesteś nikim. Przynajmniej dopóki pada na ciebie cień Saburo Arasaki. Szczerze mówiąc, ja mu współczuję. Rozumiem ten rodzaj słabości.
I zamierzasz ją wykorzystać.
Jeszcze jedna rzecz. Jakie informacje znajdują się na reliku?
To całkowicie nieistotne.
Mówimy o danych, które Yorinobu po kryjomu wynosi z Arasaki i chce przekazać Netwatchowi.
To jest istotne.
To musi być istotne.
Posłuchaj, Vi. Interesuje mnie relik. Ciebie interesują pieniądze. Po prostu wykonaj zadanie, a ja przeleję na wasze konta okrągłą sumę.
Jak to mówią, nasz klient, nasz pan.
Okej. Co teraz?
<laughs>
Teraz czas na najlepsze. Chodź. Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach?
Dobrze, tu już zakończymy, bo mamy, bo, mam, bo mamy już prawie trzydzieści minutek. Także jeśli się wam podobało, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz suba, jeśli, jeśli jesteście e, <clears throat> tutaj nowym na tym kanale. Więc cześć i